Wydany dzisiaj wyrok jest <clears throat> naruszeniem zasady równego traktowania państw członkowskich, jak również jest przekroczeniem kompetencji przez Unię Europejską, co wynika również z wczorajszego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który stwierdził, że kompetencje w zakresie sądownictwa, jego organizacji, oceny tych rozwiązań nie leżą po stronie organów Unii Europejskiej. Pierwszy zarzut dotyczy tego, że sędziowie mogą odpowiadać za pewne swoje działania w sytuacji oczywistego, rażącego naruszenia prawa. Ta klauzula generalna to jest wręcz pierwsze kłamstwo Komisji Europejskiej w tym postępowaniu, takie kłamstwo formalne, bym powiedział, bo Komisja Europejska w swoim wniosku wskazuje, że ten przepis był zmieniany kilkukrotnie w toku reform wymiaru sprawiedliwości, tylko że problem polega na tym, że to nieprawda. Przepis ten w niezmienionym brzmieniu obowiązuje od dwa tysiące pierwszego roku, czyli w momencie wejścia Polski do Unii Europejskiej i nigdy nie był kwestionowany jako rzekomo naruszający jakieś standardy. Powiem więcej, w szeregu państw Unii Europejskiej tego rodzaju klauzule w sytuacji właśnie działania sędziów, wydawanych przez nich orzeczeń, mam, jest również w systemach prawnych i pokrótce przedstawię Państwu informacje o tych krajach. W Irlandii sędziowie odpowiadają za niezdolność lub stwierdzone niewłaściwe postępowanie. Na Łotwie za świadome naruszenia prawa w postępowaniu sądowym, dopuszczanie się rażącego zaniedbania przy rozstrzyganiu sprawy. Podobne klauzule. W Rumunii za czyny wpływające na prestiż wymiaru sprawiedliwości, zachowanie naruszające honor lub uczciwość zawodową, nieprzestrzeganie orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego jest deliktem dyscyplinarnym, za które sędzia rumuński odpowiada dyscyplinarnie, jeśli nie stosuje się do tych wyroków. W Słowacji za samowolne, arbitralne orzeczenie wydane przez sędziego pozostające w niezgodzie z prawem, jeśli tym orzeczeniem sędzia spowodował znaczącą szkodę lub inny szczególnie poważny skutek. W Słowenii za nadużycie urzędu lub przekroczenie uprawnień, a we Włoszech za rażące naruszenie prawa wynikające z nieznajomości przepisów albo niewybaczalnego zaniedbania. Wobec tamtych państw Komisja Europejska nie prowadzi żadnych postępowań, nie kieruje wniosków do Trybunału Sprawiedliwości.